Nie chcesz przeoczyć żadnego wideo? Subskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek.
Witamy serdecznie. To już siódmy odcinek naszych rozmów o BIM. Tym razem nadajemy z serca, nadajemy prosto z pracowni, z siedziby Plasma Project w Krakowie. Jesteśmy dzisiaj z właścicielami, z panią Małgorzatą Pietras-Kozak i z panem Adamem Kozakiem.
Dzień dobry.
Zbieżność nazwisk nieprzypadkowa.
Dzień dobry.
Nie, nie, zupełnie nie.
Tak myślałem. No, firma rodzinna, rosnąca pięknie jak na drożdżach, jak patrzymy.
Tak, zgadza się.
Dużo sukcesów.
Tak. No, mamy parę realizacji, także jesteśmy zadowoleni z kierunku, w którym idziemy.
A jaka historia mniej więcej, jak to się wszystko u was zaczęło?
Pomysł powstał przy współpracy z koleżanką, też architekt, dr Justyną Derwisz. Pracowaliśmy wspólnie przez kilka lat jako dwie osobne działalności. W 2015 roku założyliśmy spółkę cywilną, a w 2019 roku Justyna chciała zmienić coś w swoim życiu zawodowym i jej miejsce zajęła Małgosia, bo spółka jak spółka musi mieć drugiego wspólnika.
I od 2019 roku działamy razem.
Od 2019 roku.
Ja z wykształcenia jestem konstruktorem, a więc trochę inne podejście do projektowania też wnoszę do firmy. I łączymy tak naprawdę te dwie branże, architekturę i konstrukcję.
A to ja powiem, że znam takie układy, że tak powiem, i to chyba idealnie działa.
Więc
Tak.
Znaczy tutaj tak, moje w projektowaniu, a Małgosi jeszcze wykonawcze, z budowy, kilkunastoletnie doświadczenie pomaga.
To też istotna praktyka. Mhm. Dużo mniej niespodzianek wtedy.
zdecydowanie,
No
Tak.
zdecydowanie.
dokładnie. Co spowodowało, że poszliście gdzieś tam w kierunku BIM-u? Kluczowe decyzje przy wyborze oprogramowania. Co wam kierowało tutaj?
To ja może powiem, jak to się w ogóle wszystko zaczęło. To był 2017 rok. W konsorcjum z trzema firmami, czyli Moon Studio, Grup AV z Warszawy i z panem Markiem Masalskim. Wygraliśmy konkurs na budowę, przebudowę Narodowego Centrum Filmowego w Łodzi.
Wymóg był taki, że wszystko musi być wykonywane w BIM-ie. I to był początek, to był impuls i od tamtej pory
Czyli tak no, z dużej armaty, od razu.
z ogromnej.
Nie, że powolutku, powolutku, mały projekt, tylko coś od razu wielkiego. Czyli zdobywaliście technologię w boju tak naprawdę.
Wygraliśmy i tak.
Wow. No to gratuluję odwagi, jeszcze to się udało, jak nie mam.
Tak, Kino Polonia, materia kina, dwie wystawy są zrealizowane, czekam na realizację kolejnych. Podobno działa.
Bo to był projekt muzealniczy też razem z wystawami, także tutaj
Przebudowa całej części, pewnej części starej elektrociepłowni EC1, pierwszej elektrociepłowni w Łodzi, z pracami konserwatorskimi, zagospodarowaniem terenu itd., itd. Między innymi też przestrzenie wystawiennicze.
Kompletna zmiana przeznaczenia praktycznie.
Tak. Wykorzystanie przestrzeni, na którą nie było pomysłu wcześniej.
Mhm. Mhm.
Może w ten sposób to bardziej trafne.
To tak generalnie możemy od razu powiedzieć wszystkim, którzy się boją BIM-u, że bójcie się dalej, tak?
Tak.
tak.
A wyskaczecie do basenu i pływacie do tej pory.
Tak, znaczy niemniej jednak
<laughs> No stres był pewnie.
duży, niemniej jednak no, zawsze projektowaliśmy w oprogramowaniu autodeskowym i już mieliśmy doświadczenie z Revitem jako takim i projektowaniem 3D, natomiast cała technologia BIM, czyli koordynacja wszystkich branż, to był skok na głęboką wodę.
To było pierwszy raz. A co to w ogóle dla was jest ten BIM? Tak jakbyście mogli komuś powiedzieć, kto może słyszał, może nie słyszał, może nie wie. Jak wy to rozumiecie? Albo jak korzystacie?
Dla nas BIM jest taką wartością, że na bieżąco możemy wymieniać dane pomiędzy branżami. Czyli nie musimy się spotykać, nie musimy wymieniać dziesiątków maili, pracujemy na jednym modelu i w czasie rzeczywistym każdy członek zespołu projektowego, czy to konstruktor, czy elektryk, czy instalacje wentylacji, kanalizacji, wszyscy mają na bieżąco wgląd do projektu i na bieżąco widzą zmiany. To jest taka koordynacja, to jest dla nas najważniejsze.
No to jest najważniejsze, czyli koordynacja to i zarządzanie.
I też dokładność tego modelu, jaką można uzyskać projektując 3D, jest dużo większa niż projektuje się na płasko. Często projektowanie na płasko generowało jakieś błędy, Nie wklejenie kod wysokościowy, które później było z tym więcej problemów na budowie, więcej było telefonów z realizacji inwestycji, bo jakieś niedopatrzenie, że po prostu tylko na rysunku się jakaś dana nie pojawiła, a już to generowało pytania.
No brak tego 3D tutaj nie mamy jak obejrzeć w 2D z każdej strony, a tutaj już widać.
Tak, nie mamy jak obejrzeć, tak, tak. Natomiast jak już na etapie realizacji wykonawca ma ten model, może sam sobie podejrzeć nawet w przeglądarce i może nie musi dzwonić.
Nie musi dzwonić.
Także to też nam skróciło czas takiej obsługi poprojektowej, tak? Czyli dzwonią z budowy, bo nie wiedzą tego czy tego, tak? I my musimy wrócić, otworzyć projekt, sprawdzić i odpowiedzieć najczęściej mailowo na takie pytanie. A przy technologii 3D projektowania w BIM-ie, no ten czas obsługi poprojektowej jest dużo mniejszy, po prostu mniej czasu na to poświęcamy.
A czas to pieniądz.
Tak, zgadza się.
To pod względem technologicznym, a pod względem wizualnym często tematy, które opracowujemy, są tematami muzealnymi. Kustosze nie zawsze są techniczni, nie muszą być, nie jest to konieczne, natomiast jeśli widzą trójwymiar, otrzymują automatycznie odpowiedź na pytanie.
Projektujecie właściwie wszystko. Jak patrzę na wasze portfolio, to znajdziemy od obiektów użyteczności publicznej, jakieś muzea, wnętrza. Zupełnie prywatne <laughs> wnętrza też robicie. Stadnina. Także bardzo, bardzo szeroki przekrój. Czy w takim zakresie wszędzie się ten BIM faktycznie stosuje, czy czasem nie ma potrzeby, czy wręcz już tak w to weszliście, że właściwie za każdym razem jest to pełny projekt BIM-owski?
Szczerze powiem, nie zawsze jest to pełny projekt BIM-owski, ponieważ wprowadzanie danych BIM-owskich pochłania sporo czasu. Oczywiście później są te korzyści, o których wspomniałam, że na przykład mniej czasu spędzamy na obsłudze poprojektowej, tak? Natomiast samo wprowadzanie tych danych, żeby projekt był szczegółowy, pochłania dużo więcej czasu niż w projektowaniu 2D. To na pewno. I jeśli są...
Znaczy nie zawsze to jest taki kompletny mus, tak? Na przykład w projekcie wnętrza rozumiem, że tak.
Tak, tak. Nie musimy wszystkich danych wprowadzić, tak.
Ale projektujecie też w 3D wtedy takie wnętrze, też korzystacie z Revita?
Tak, to jest wtedy oczywiście 3D, natomiast no, nie nazwałabym tego BIM-em, w sensie takim BIM-em, że tam są, to jest cząstka, tak?
No tak. Cząstka.
3D cząstka w sensie wnętrze, tak, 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 tak.
Zrobienie przekroju, rozwinięcie ścian.
To pomaga, natomiast no ja bym tego
Ale takiego powrotu do 2D to rozumiem, że...
raczej nie, raczej nie.
Stosujemy, ale staramy się już odchodzić od takich rozwiązań.
Duże projekty obowiązkowo, nie? To nie ma innej możliwości.
Obowiązkowo.
No z reguły już mamy w dokumentacji, że tak powiem, czy przetarg, czy coś, wymóg po prostu.
Mamy nadzieję, że
Mhm.
Coraz częściej się pojawiają te
będzie coraz częściej.
Mhm.
wymogi w przetargach.
No bo tu macie przewagę. Po prostu.
Tak, tu mamy przewagę.
Mhm.
Zgadza się, zgadza się.
Mhm. A jakiś taki fajny projekt, który pamiętacie, że ten BIM faktycznie, nie wiem, kolosalnie skrócił, przyniósł jakieś faktycznie takie korzyści, że byliście sami na przykład zaskoczeni, nie? Jak to siadło, nazwijmy. Że w porównaniu z płaskim rysowaniem mieliście taki naoczny przykład, gdzie wam to fajnie zaprocentowało.
Tak, był bardzo trudny i skomplikowany temat. Projekt nowej siedziby Zarządu Zieleni Miejskiej, zlokalizowanej w kamieniołomie Liban. Całość była wymodelowana łącznie z terenem. Modelowaliśmy w Revicie i programach pokrewnych, które znalazły się w AEC Collection. Przyspieszyło na pewno, ułatwiło też. Pracowaliśmy na modelu centralnym, więc wszyscy mieli dostęp, wszystkie branże miały dostęp do modelu i koordynacja odbywała się w czasie rzeczywistym.
Piękna sprawa. Tam dalej stoją te scenografie z Schindlera, to tam było w nich, to stoi tam cały czas.
Tak, tylko że to jest już w tej części, która znajduje się poza tym terenem ogrodzonym, tam jest dostęp z troszeczkę innej strony.
Mhm. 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 Już parę filmów widziałem, że też tam wykorzystali, czy teledysków.
Tam są macewy dalej leżą jeszcze, które były ułożone jako scenografia.
Mhm. Mhm. No właśnie.
My początkowo myśleliśmy, że to jest element historyczny, dowiedzieliśmy się, że to jest wtórny, to jest scenografia, która powstała na potrzeby samego filmu.
A to scenografia. Mhm. Mhm. To tak bonusowo. <laughs> Mówiliśmy o tym, o tej współpracy między branżami. Czy to jest już w tym momencie taki niezbędny czynnik, że wszyscy jesteśmy w jednym modelu, w jednym środowisku, jak wasi branżyści z innych, nie wiem, elektrycy, instalatorzy, jak oni się w tym odnajdują?
Początkowo było ciężko znaleźć branżystów, którzy stricte pracowali w BIM-ie, ale teraz już mamy naszych partnerów biznesowych, którzy pracują w BIM-ie i wszyscy nasi podwykonawcy, czyli elektrycy, sanitariusz, wszyscy pracują już w BIM-ie i staramy się w projektach wprowadzać ten BIM i pracować już tylko w BIM-ie.
Mhm.
Nie ukrywam, że Żeby zdobywać jak najwięcej doświadczenia w tym temacie, bo no, plany rozwojowe i wprowadzenie technologii w BIM do projektowania wcześniej czy później, takie urzędowe, czyli w przetargach wymóg, czyli w przetargach publicznych, żeby projektować w BIM-ie, tak? I chcemy być na to przygotowani jak najlepiej. W związku z tym już w tym BIM-ie staramy się realizować cały projekt, mimo że bardzo często inwestorzy jeszcze tego nie wymagają. Czyli trochę inwestujemy w te projekty, realizując je w BIM-ie, łapiemy doświadczenie, mimo że gdzieś tam inwestorzy nie są jeszcze gotowi, nie widzą, mam wrażenie, nie widzą korzyści, ale wynika to z braku świadomości po prostu.
Łapiecie doświadczenie też cały czas. Po realizacji pewnie już widzą taką korzyść.
Pewnie tak.
Jedna bardzo ważna rzecz, jeżeli mają być projekty urzędowo wykonywane w BIM-ie, to nie w 3D, tylko w BIM-ie konkretnie, to muszą być określone standardy minimalne, które muszą spełnione być w projekcie.
Mhm.
A tego nie ma w tym momencie.
Norma już jest ponoć, już jest wstęp do normy, tak?
Znaczy, wiem, że Gdańsk lub Gdynia ogłosili przetarg na taką standaryzację.
Mhm. Mhm.
No my nie spełniliśmy warunków i nie wzięliśmy udziału w przetargu, pomimo tego, że taką wiedzę posiadamy. I prawdopodobnie pierwsze miejsce, pierwsza część Polski to będzie Pomorze objęte takim bardzo
Mhm. To bliżej
Wymogiem
szczegółowym wymogiem, tak.
Skandynawii, tam się zaczęło, tak? W Europie, więc <laughs> idzie, będzie szło na dół.
Tak, czyli tak powoli
Okay.
do nas dojdzie wkrótce może.
Robicie czasem wizualizacje do tych projektów swoich? Robicie.
praktycznie do każdego.
Robicie. Widzimy tu piękne plansze. No, rozumiem, że model, no ale bardzo piękne.
To już troszkę historyczne. <laughs>
Rozumiem, że ten model, który gdzieś tam powstaje, też jest elementem późniejszych wizualizacji. To też taka forma komunikacji z klientem.
Tak, znaczy on jest zimplementowany do, znaczy tak jak my to wykonujemy do 3D Maxa i w 3D Maxie jest zrobiona pełna wizualizacja i później postprodukcja w innych programach graficznych.
Mhm.
Ale nawet ten model 3D bez wizualizacji też już daje pojęcie inwestorowi.
Też już daje pojęcie. Mhm.
Czasami inwestor nie ma takiej wyobraźni, żeby z rysunku płaskiego wyobrazić sobie bryłę, tak? Czy nawet z opisu. I ten model nawet przed wizualizacją jest dobrym punktem wyjścia dla inwestora, żeby on sobie mógł obejrzeć, obrócić, zobaczyć jak to tak.
Makiety to już rzadkość, myślę.
3D.
Ty teraz tylko 3D.
No właśnie.
Makiety 3D.
Narzędzia do pracy z BIM-em, takie ulubione, oprócz powiedzmy pewnie Revita, korzystacie czasem z jakichś dodatkowych, nie wiem, nakładek, jakichś skryptów. Co jeszcze wam się przydaje oprócz tego rdzenia, nazwijmy to? Stosujecie jakieś takie narzędzia BIM-owskie?
Nie wiem, czy dobrze wypowiem nazwę.
Mhm.
Navisworks.
Mhm.
Z tego bardzo często tak, z Navisworksa korzystamy.
Koordynacja. Mhm. Mhm.
No do wizualizacji 3D Maxa oczywiście używamy. I ja w branży konstrukcyjnej, no to oczywiście często robot tutaj nam pomaga. I to są główne narzędzia, z których korzystamy.
Dynamo? Bawiliście się już tym, czy jeszcze nie?
Trochę tak, ale jeszcze tak na spokojnie.
Mhm.
Bo
U nas mamy paru speców, więc jak coś wam będzie potrzeba, to zawsze zapraszam.
zapoznajemy się z Dynamo.
Tam gdzieś jest przyszłość w rozwijaniu jeszcze jakichś dodatkowych funkcji, których można na przykład zrobić coś szybciej albo zautomatyzować, albo także też widzę, że to się powolutku rozwija, że już czasem biura mają faktycznie na pokładzie ludzi od Dynamo.
Tak.
No zobaczymy, co ta przyszłość przyniesie.
My na razie rozważamy tą opcję. Widzimy dużo korzyści, bo można zautomatyzować zestawienie stolarki, zestawienie wyposażenia. No to może się dziać z automatu, tylko trzeba tą pracę wstępną dobrze zrobić.
Tak, tak, żeby sobie wiedzieć, co się chce i co chcemy osiągnąć na końcu.
Tak.
To prawda. Teraz tak trochę o kasie.
Nigdy za dużo.
Czy źródła finansowania? Wiemy, że to nie są tanie technologie. Natomiast wy znaleźliście na to całkiem fajny sposób.
Tak. Nie
Małgosia
No.
ukrywam, że dzięki pani Ewie, pani Ewa poinformowała,
wdrożyła w tę kwestię.
Pozdrawiamy panią Ewę.
tak, pozdrawiamy. Dzięki pani Ewie dowiedziałam się o grancie, tak, o grancie na innowacyjne rozwiązania, które można wprowadzić do firmy.
Z Mata.
I dzięki właśnie pokierowaniu nas przez firmę MAT wzięliśmy udział w tym projekcie i otrzymaliśmy grant na 3-letnie licencję
AEC Collection.
ALC Collection, tak. Projekty rządowe mają to do siebie, że trzeba się uzbroić w cierpliwość, być skrupulatnym, poświęcić na to troszkę czasu.
Mhm.
Natomiast bez wątpienia to był dla nas duży, duży zastrzyk taki technologiczny w firmie, bo dzięki temu dofinansowaniu mogliśmy zakupić oprogramowanie na 3 lata na 5 stanowisk. Także no, to na pewno nam dało dużego...
Taki jednorazowy wydatek to naprawdę byłoby sporo, a to zdecydowanie pomogło.
Tak, tak. Zdecydowanie pomogło i dzięki temu też nasza firma, nie ukrywam, urosła, bo w związku z tym, że mieliśmy oprogramowanie na 5 stanowisk, no to mieliśmy już możliwość zatrudnienia nowych pracowników i oczywiście zwiększenia portfela zamówień, co się przełożyło na nasze dochody po prostu.
Mhm. Liniowa zależność praktycznie.
Liniowa zależność, tak.
<laughs> Czyli polecamy zdecydowanie próby nie wyciągania z własnej kieszeni, ale skorzystania z dostępnych rozwiązań, jakie są.
Tak.
A propos tych nowych stanowisk, tych nowych ludzi, nowych pracowników, przy takim wdrażaniu w firmie, jak wygląda taki proces u was? Ktoś przychodzi, dostaje stanowisko, siada i od razu wszystko wie, bo chyba to tak łatwo nie ma.
Nie, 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 tak łatwo nie ma.
<laughs>
Oczywiście nowych pracowników trzeba raz przeszkolić w technologii, dwa przeszkolić w standardach, jakie obowiązują w biurze, bo BIM no, daje też wiele możliwości spersonalizowania tych standardów, tak? Także no, też trzeba poświęcić czas na szkolenie pracowników. I to szkolenie, no, ciężko mi określić, ale wydaje mi się, że tak 2-3 miesiące pracy z pracownikiem, wtedy po takim okresie, czy pracownik swobodnie się zaczyna czuć zarówno i w standardach firmy, i w standardach BIM-owych. Także to też i korzystaliśmy ze szkoleń zewnętrznych. Nie ukrywam, przy wdrożeniu technologii mieliśmy szkolenia zewnętrzne i
To jest chyba najszybsza ścieżka mimo wszystko, żeby w ogóle wystartować.
tak.
Mhm.
Wystartować, tak. U nas te szkolenia trwały 5 dni, przez pełne 5 dni po 8 godzin pracownicy uczestniczyli w szkoleniach, no i też byliśmy na szkoleniu u Państwa, tym wdrażającym przy zakupie oprogramowania.
Czyli to legendarne, ciężkie wejście miesiącami, latami między bajki.
Nie, to aż tak nie, tak.
Ważny też jest zespół. Jeżeli wszyscy ze sobą współpracują, a taką zasadę mamy, że muszą sobie wszyscy nawzajem muszą się wspierać, ponieważ każdy posiada inną wiedzę, co wiąże się z tym, że jesteśmy tak silnym zespołem, jak najsłabsza jego jednostka. Więc jeżeli wszyscy się wspieramy, to
Takie wojskowe tutaj, ładne porównanie.
Będzie dobrze. <laughs> Jest dobrze.
Team, jest team, jest siła, jest duch.
Tak.
<laughs> To prawda.
No.
Czyli jednym słowem to no nie ma co, że tak powiem, demonizować tematu wdrażania nowych technologii. To wszystko to są dni, tygodnie i właściwie startujemy, wzbijamy się do lotów projektowania.
Tak. Natomiast należy podkreślić to, że technologia jest tak obszerna, że cały czas można ją ulepszać i cały czas można szukać rozwiązań, które jeszcze będą szybsze, jeszcze tą pracę będą automatyzować, także no my już kilka lat stosujemy tą technologię, a dalej widzimy możliwości optymalizacji pracy.
Mhm. Jeszcze będą szybsze. No to teraz musicie z własnego doświadczenia poradzić trochę naszym słuchaczom i oglądaczom, jak płynnie, ładnie zacząć i co jest mitem i czego się nie bać. I jesteście najlepszym przykładem, że można zacząć od dużego projektu
Tak.
bimować.
No, możemy tylko z naszego doświadczenia, że po prostu trzeba, jeśli ktoś planuje projektować w BIM-ie, trzeba po prostu zakupić technologię i w niej zacząć pracować. Bo ja nie uważam, że można się nauczyć pracy w programie, nie stosując go na co dzień. Pójście na jedno szkolenie, wysłuchanie rad ekspertów oczywiście jest cenne, natomiast najcenniejsza jest praca z programem i na programie na co dzień i to daje największe efekty. Można się łatwo zrazić do programu, nie wiem, pójść na szkolenie, popracować jeden dzień, to dla mnie za trudne powiedzieć, ale tak nie jest. No, wszystko jest do opanowania i no, program daje duże możliwości, dużo korzyści, przynajmniej w naszej historii tak było. I po prostu trzeba go kupić i używać. A z każdym dniem wiedza będzie większa i korzyści będą z każdym dniem też rosły.
Praca na konkretnym temacie.
Za sobą widzimy, że można nawet kopalnię w BIM-ie zrobić.
Tak, może.
Pomyślałby kto. <laughs>
Tak.
No piękne są te rzeczy.
No z pełną realizacją.
I nawet z oświetleniem.
2019 rok projekt i 2023 realizacja
Już można po tym chodzić.
Już można
przesunięta w czasie z
Mhm.
zwiedzać, tak.
powodu pandemii i spowodowanych z tego tytułu problemów, ale działa, jest zrealizowana, można zwiedzać.
Piękna sprawa. A taki no, flagowy projekt wasz jakiś.
Którym lubicie się pochwalić?
No to chyba ostatni, nie? Ten z ostatnie, najbardziej się pamięta te ostatnie realizacje, bo to jeszcze emocje na świeżo.
Zawsze ostatnia płyta, jak to
Zawsze przy projektowaniu są emocje.
Znaczy tutaj akurat też, bo to oprogramowanie pochodziło z Autodesku, ale nie był to Revit.
<laughs> Także ten.
Muzeum Katyńskie z 2015 roku.
Mhm.
Udało nam się zrealizować, wziąć udział w konkursie.
wygrać.
Byliśmy, kilka udało się wygrać. Byliśmy w finale nominowani do Nagrody Miesa van der Rohe. Nie udało się zdobyć, ale to też ogromny sukces dojść do takiego miejsca.
No, to jak nominacja do Oscara, można powiedzieć, także to niewielu tego doświadcza. <laughs> Gratuluję.
Bardzo miłe uczucie. <laughs> Także udało się osiągnąć też przy wsparciu właśnie technologii, wiedzy, doświadczeniu.
Gratuluję.
No, z takich dużych rzeczy, które też udało się zrealizować. Nie możemy wspomnieć, bo mamy takie deklaracje i umowy nie inne, ale udało nam się zeskanować stadion, przeprowadzić pełną dokumentację. Powstała w Revicie w całości.
No, gigantyczny temat.
Stadion Ekstraklasy, także tam było na 8111 miejsc, także bardzo duży.
Więcej nie możemy <laughs> powiedzieć na tym etapie. Ale jesteśmy już, temat mamy za sobą, zrealizowany, przekazany inwestorowi.
Genialna sprawa.
To też jeszcze bardzo łatwo było przejść ze skanowania 3D do modelu 3D, tak? Bo i to też właściwie była nasza pierwsza realizacja tak duża ze skanowaniem i połączeniem z Revitem, tak? Mniejsze realizowaliśmy, natomiast tak duża to była nasza pierwsza, ale też to poszło sprawnie w terminie, jaki deklarowaliśmy, także no,
No, w naszym wewnętrznym zespole.
i naszym wewnętrznym zespole, także udało się.
Piękna sprawa.
To nie byłoby możliwe do zrealizowania tradycyjnymi metodami pomiarowymi.
Metodami, tak.
Nie, to byłoby niemożliwe do zrobienia.
Mhm. Mhm. Bardzo, bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Przemiłe spotkanie. Świetna rozmowa z serca Nowej Huty.
Nowa pracownia, jak wam się tu w ogóle, że tak powiem, mieszka projektowo?
Super.
I projektowo architekci faktycznie mieszkają w pracowniach. W domu rzadko bywają, tak.
No troszkę tak, ale macie blisko.
Mamy blisko, przyjazne otoczenie, dużo zieleni, szerokie chodniki, zawsze miejsce do parkowania.
Blisko mamy, tak.
No cóż więcej, dużo przestrzeni w związku z tym, że wszystkie usługi blisko, w związku z tym, że zwiększyliśmy obsadę biura, musieliśmy zwiększyć i przestrzeń dostępną.
Wszystkie usługi blisko.
I tutaj ta lokalizacja jest dla nas w 100% zadowalająca.
No to chętnych na piękny projekt zapraszamy. Plasma Project, Centrum C11.
Tak, Centrum C11.
Warto, warto. <laughs> Pełny BIM.
Dziękujemy również za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.